Wystawa Tolerancja powstała w naszej parafii 2 lata temu na potrzeby Międzynarodowych Dni Bonhoefferowskich. One odbywały się właśnie wtedy pod hasłem Tolerancja w wielokulturowym i wielowyznaniowym świecie. Pomysłodawcą pomników tolerancji jest artysta niemiecki Karl Martin Hartmann. Przy okazji powstała wystawa. Zdjęcia do tej wystawy wykonał pan Andrzej Łazowski, natomiast myśli naszych parafian zebrała pani Ewa Podgajna. Są to portrety ludzi związanych z naszą szczecińską parafią ewangelicką, których zadanie polegało na stworzeniu takiej ich własnej, osobistej, prostej, aczkolwiek bardzo wymownej definicji, czym dla nich jest tolerancja.
Myślę, że są dwa spojrzenia na tolerancję. Pierwsze minimalistyczne, które zakłada, że tolerancja jest tylko współżyciem z kimś, koegzystowaniem, byciem obok kogoś, ale zupełnie nie ingerowanie w jego sprawy, w jego oczekiwania, w jego życzenia, w jego życie. Drugi to taki model, który zakłada coś więcej, który zakłada wyciągnięcie ręki do drugiego człowieka, który zakłada taką tolerancję zaangażowaną. Każdy z nas oczekuje pewnego uznania dla siebie, dla swoich wartości, dla swoich racji. Próba poznania tych wartości, próba poznania tych racji, próba ich ochrony dla kogoś to jest ten drugi ideał tolerancji, do którego warto by dążyć.
Mówiąc o tolerancji, należy powiedzieć, czym tolerancja jest i czym tolerancja nie jest. Tolerancja jest poszanowaniem praw drugiego człowieka. Tolerancja jest umożliwieniem podejmowania wyboru drugiemu człowiekowi. Natomiast tolerancja nie jest akceptowaniem wszystkiego. Tolerancja ma swoje granice. Tam, gdzie zaczyna się krzywda drugiego człowieka, tam powinna zakończyć się tolerancja. Będzie to prostsze, kiedy pomyślimy sobie o tolerancji jako o pochodnej miłości. Tolerancja wynika z miłości. Tolerancja szanuje prawo do dobra drugiego człowieka. Tolerancja szanuje dobro drugiego człowieka. Jak tylko tym dobrem drugiego człowieka się kierujemy, tak długo możemy mówić o tolerancji.
Kiedy myślę o tym, czym jest dla mnie tolerancja, to dla mnie, jako osoby duchownej, która też pracuje z ludźmi, tolerancja jest synonimem słowa miłość. Jest pochodną słowa miłość i kiedy myślę o tolerancji, to tylko i wyłącznie jakby w tej perspektywie. W perspektywie szukania przestrzeni, która pomoże mi znaleźć drogę do drugiego człowieka, akceptując i biorąc pod uwagę to, jakim ten człowiek jest. Dla mnie, posługując się Słowem Bożym, szukając odpowiedzi w historii staro- i nowotestamentowych, a zwłaszcza w postaci Jezusa Chrystusa, który opisany jest w Ewangeliach, słowo tolerancja wiąże się z miłością i tam jest mnóstwo historii o tolerancji, mnóstwo historii, w których Jezus wyciąga rękę, rozumie, szuka przestrzeni i drogi do drugiego człowieka, innego. To jest człowiek, który staje naprzeciwko nas, ale chcemy w nim tak samo jak chcielibyśmy, żeby on w nas szukał Boga, czyli tego, co dobre.
Tolerancja. Wydaje mi się, że to nie jest najlepsze słowo. Tolerancja kojarzy się ze słowem tolerować, czyli ja wiem swoje, ale dopuszczam zdanie kogoś innego. Natomiast uważam, tolerancja to powinien być przede wszystkim szacunek. To jest umiejętność zobaczenia w każdym człowieku siebie samego. Powinniśmy bardziej szukać tego, co nas łączy, żebyśmy wspólnie mogli cieszyć się życiem. Trzeba zacząć od siebie. Trzeba patrzeć na drugiego człowieka nie przez pryzmat tego, co on może mi dać, tylko co ja mogę dać drugiemu człowiekowi.
Na co dzień pracuję z drugim człowiekiem. Są to często przypadki ludzi w kryzysie, zagubionych, w depresji. W pracy terapeutycznej nauczyłam się przede wszystkim rozmawiać z drugim człowiekiem poprzez perspektywę niewiedzy, nie zakładając niczego. Poprzez rozmowę badać jego losy, badać jego oczekiwania co do wyznaczania celów, pomagać poprzez rozmowę.
Czym dla mnie jest tolerancja? To otwartość na inność. Otwartość na to, że świat jest złożony, że ludzie są różni i powinienem pozwolić innym być sobą. Trzeba umieć porzucić pozycję mentora, mędrca, a czasami sędziego, bo trudno sądzić innych ludzi. Jeśli nie trzeba ich sądzić, nie należy tego robić. Gdzieś trzeba złapać ten balans. Co można tolerować, a czego nie można już tolerować. To też trzeba o tym pamiętać. Jesteśmy w takim miejscu w Parku Pamięci Bonhoeffera, gdzie to też mi się wiąże jakoś z tym tematem tolerancji. Dla mnie Bonhoeffer jest przykładem humanisty.
Osoby tolerancyjnej i właśnie otoczenie, które nie było tolerancyjne, które było owładnięte jakąś ideologią, fizycznie go zlikwidowało. Chyba tylko po to, żeby dać sobie satysfakcję z tego, że zlikwidowaliśmy kogoś innego.
Według mnie tolerancja to jest szanowanie innego człowieka i nie patrzenie na to, jaki ma kolor skóry lub jakiej jest płci.
Pytanie, czym jest tolerancja, jest właściwie pytanie, które przyświeca mi przez całe życie. Praca, którą wykonuję, to przede wszystkim kontakt z człowiekiem. Z człowiekiem, który w swoim wieku oddala się ode mnie. Mi lat przybywa, natomiast moim partnerem w pracy jest zawsze człowiek młody, u progu swojej dojrzałości. Im więcej mam lat, tym odkrywam, że z tolerancją jest chyba trochę trudniej, ponieważ świat się zmienia, ich poglądy są inne, ja nie zawsze je rozumiem, one nie zawsze są moimi poglądami. Natomiast to nie oznacza, że ja odrzucać powinienem to, o czym myślą młodzi ludzie. Młodzież walczy w tej chwili o kwestie ekologii, ich tożsamości i funkcjonowania. Wobec tego wszystkiego trzeba być, myślę, człowiekiem otwartym, nie można ich odrzucać. Otwartości uczymy się przez całe życie, to nie jest stan, który osiągniemy. Tolerancja nie jest nam dana na samym początku, to nie jest umiejętność, którą każdy z nas posiada. Myślę, że trzeba to w sobie pielęgnować, rozwijać, dbać, a każdy kontakt z kolejnym człowiekiem w naszym życiu, rozmowa z nim, zajrzenie w jego serce, zajrzenie w jego duszę, pozwala nam się lepiej rozwijać, pozwala nam lepiej zrozumieć, czym jest tolerancja. A bycie otwartym, bycie tolerancyjnym, jakkolwiek to rozumiemy, wzbogaca nas wszystkich i stwarza, że nasze funkcjonowanie ze sobą, obok siebie i dla siebie staje się łatwiejsze, a myślę, że w ogóle staje się po prostu możliwe. Bez tego nie moglibyśmy być w pełni ludźmi.
Tolerancja to otwarcie umysłu na inność, akceptacja odmienności, oczywiście w granicach prawa. Czy jest czymś nowym tolerancja? Z jednej strony nie, bo istniała przecież w Rzeczypospolitej obojga narodów. Z drugiej strony wierzę, że jest nowym standardem, który uczyni nasz świat lepszym.
Myślę, że tolerancja nie jest pojęciem bezwzględnym. Są chyba granice tolerancji. I każdy wewnętrznie, wydaje mi się, je odczuwa i stosuje w swoim życiu, niezależnie od składanych deklaracji. Tolerancja jest takim pojęciem, które funkcjonuje dopiero wtedy właściwie, jeśli przyłożymy ją do postawy, do działania, do zachowania, do celu. Wtedy tolerancja nabiera znaczenia, staje się pewną wartością.
Moja rodzina pochodzi ze wschodu. Przywiozła ze sobą do Szczecina doświadczenia tamtej przestrzeni. To są częściowo też moje doświadczenia, bo wychowywałem się w tej atmosferze, w opowieściach o tym, jak wyglądało życie w przestrzeni wielokulturowej. Podobne doświadczenia były i moim udziałem, bo Szczecin też jest miastem wielokulturowym. Przez całe życie obracałem się wśród ludzi wielu narodowości, wielu kultur, wielu języków i wielu wyznań. Powtarzałem zawsze moim studentom, nie musicie przyjmować ukraińskiego punktu widzenia, ale po to zostajecie specjalistami od tego języka, tej literatury, tej kultury, aby lepiej rozumieć tamtych ludzi, aby umieć przekazywać ich doświadczenie, tłumaczyć je Polakom na język polski i być właśnie owym ogniwem łączącym te dwie kultury, tak sobie bliskie, a bardzo często tak rozłączane w toku historii. Czy to jest tolerancja? Na pewno w jakimś wymiarze tego pojęcia.
Tolerancja to dla mnie jest szacunek do drugiego człowieka, bez względu na narodowość, wyznanie czy orientację seksualną. Jeżeli siebie miłujemy, jesteśmy tolerancyjni, to czy jesteśmy tacy do drugiego człowieka? Czy drugi człowiek jest tolerancyjny wobec nas? Czy jest szacunek? Każdy sobie musi zadać takie pytanie i odpowiedzieć. Trudna to jest sprawa, bo zawsze patrzymy na kogoś, nie patrząc na siebie. To jak? Jak jesteśmy? Jaki każdy z nas jest? Czy miłujemy kogoś tak, jak miłujemy siebie? A może zacznijmy od tego, że właśnie nie miłujemy siebie i przez to jest problem, że nie ma w nas tolerancji, Bo nie miłujemy siebie. A przecież to jest podstawa. Musimy zacząć od siebie. Żeby być otwartym do drugiego człowieka, musimy się przede wszystkim sami otworzyć. I musi być w nas ta miłość. Miłość do siebie, ale gdy jest, mamy tą miłość Bożą i mamy do drugiego człowieka.
Cieszę się również, że to, w jaki sposób opowiedzieli o tolerancji, daje taki piękny, całościowy obraz tego, że tolerancja jest po prostu naszą otwartością na drugiego człowieka. Taką otwartością polegającą na tym, że nie tylko mamy coś do powiedzenia drugiemu człowiekowi, ale drugi człowiek ma również coś do opowiedzenia nam.